Bez krawata w Radiu Jard.
Katarzyna Kozioł, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ze mną dziś projektantka, krawcowa, wizjonerka. Sama nie wiem, które z tych określeń bardziej pasuje. Jolanta Nierodzik, dzień dobry.
Dzień dobry, Kasiu, bardzo mi miło, piękna zapowiedź. Ja naprawdę jestem kobietą orkiestru i przedstawiana w różnych kontekstach. I artystka, i projektantka, ale ja bardzo lubię określenie, które 10 lat temu wtedy ówczesny marszałek Maciej Żywno na Podlaskiej Oktawie Kultur przedstawił mnie jako nasza regionalna projektantka Jolanta Nierodzik. Tak jestem z tego dumna i tak zostało.
No właśnie, czym dla ciebie jest to słowo nasza? Czym dla ciebie jest to określenie? Jaki ty masz związek z tym regionem? Jak się tutaj czujesz? Jak mocno jesteś tu zakorzeniona?
Podlasie, Polska jest tak bardzo ważna i te tworzenie, ta energia, która idzie od tych cudownych ludzi z Podlasia, ich sposób mówienia, gościnność, więc ja nigdy nikogo nie udaję i zawsze chcę być tą dziewczyną z Podlasia. Więc dla mnie przedstawienie mnie jako nasza, czyli taka duma, bo zawsze rodzice mówią, nasza Jola to zrobiła to i to. Więc to było dla mnie takie ogromne wyróżnienie, kiedy zostałam przedstawiona jako nasza regionalna projektantka. Jadąc w całą Polskę, ale również i świat, promując Podlasie, zawsze się przedstawiam jako nasza regionalna projektantka. Nie jestem tylko projektantką, jestem kostiumologiem, miałam przyjemność popracować już, tworzyć kostiumy do filmu. Jestem rekonstruktorką stroi ludowych, naprawdę z całej Polski, stroi szlacheckich, typ damskich, ale również i męskich. Współpracuję z wieloma grupami rekonstrukcyjnymi, współpracuję z muzeami, którzy mają problem do odzwierciedlenia jakiegoś danego stroju z danej epoki. Ja siadam, biorę lekturę, jak to mówię, dobrze, odrobię pracę domową. Odrabiam tą swoją pracę domową i tworzę konstrukcję, bo ciężko jest tworzyć formy, konstrukcje na siatce, no, sprzed epoki, tak? Więc tworzę, zamawiam odpowiednie guzy, czyli guziki, trzęsienie, czyli ozdoby w czapce. Tak samo pracuję nad haftami. Największym wyzwaniem, ojejku, muszę o tym powiedzieć, to był zespół Buńczuk, gdzie razem z panią Ewą Jakubowską odtwarzałyśmy stroje, można powiedzieć, takiej szlachty z rejonów tatarskich, tak, dla Tatarów, bo zespół Buńczuk to są Tatarzy. I Ewa tworzyła haft krymski. Boże, jakże przepiękny. I tu już był ten stopień o próg wyżej, aby odpowiednio to wyhaftować i odpowiednio zrobić grafikę, żeby nic nie przekłamać, aby te stroje naprawdę odzwierciedlały tę szlachtę tatarską, jakże piękną i kolorową.
Mogę się założyć, że teraz większość słuchaczy Intensywnie szuka, jak wyglądają tego typu wzory. Wspominałaś o tym, że to nie tylko szycie, to nie tylko kostiumy rekonstrukcyjne, to też projekty do filmu, do teatru. Na co konkretnie projektujesz? Do czego konkretnie projektujesz?
Miałam przyjemność współpracować też z naszą operą i Filharmonią Podlaską. Realizowałam projekty już wspaniałych kostiumologów z Polski. Był to Turandot, wystartowałam w przetargu, oczywiście go wygrałam, też byłam bardzo z tego dumna. I realizowałam stroje do Turandota, do Barona Cygańskiego. Tu jest fajne takie pole popisu, bo wraz z kostiumologiem, gdy masz kontakt i pracujesz, realizujesz projekty, ta rozmowa, te łączenie tkanin, bo to nie jest tylko takie odwołanie się do historii, ale również zabawa z nowoczesnością, tak? Że można to w różnych kontekstach łączyć. Tkaninę, styl, formę, takiej trochę nowoczesności można przerzucić w tą daną epokę, na przykład tak jak Turandot czy Baron Cygański, tak?
I tym dla ciebie jest praca twoja. Takie mam wrażenie. To jest doskonała, doskonała zabawa też jednocześnie.
To jest moja praca. Ale wiesz, Kasiu, co jest najfajniejsze? Że ja tak naprawdę nie pracuję.
Że tak, bo ty realizujesz swoją pasję.
Tak, to jest pasja, to jest... Ja mogłabym o tym mówić, mówić i opowiadać, bo naprawdę wspaniali, cudowni ludzie do mnie przychodzą. Mam pracy mnóstwo, żeby doba była jeszcze dłuższa, to i nadal bym jej miała za mało. A jeszcze jest dom, rodzina i trochę czasami się odbywa kosztem tego domu i rodziny ta moja praca. Ale te zadowolenie klienta, ta radość, tak, oni mi oczywiście za to płacą, tak, bo jestem firmą legalnie działającą już od 10 lat, więc oni mi za to moją pracę płacą. Ale ta radość po oddaniu mojego dzieła, bo nigdy nie uszyłam na przykład dwóch takich samych sukienek, bo to powtarzam zawsze tak, to jest twój styl, a moja precyzja. Ja jako projektantka, ale również krawcowa, bo ja skończyłam szkołę krawiecką u nas w Białymstoku, był to zespół szkół odzieżowych Henryka Sienkiewicza w Białymstoku, ale również zdobyłam doświadczenie w domu u mojej mamy, bo kiedyś pani powiedziała, że wyssałam to z mlekiem matki. Tak, mój pradziadek, babcia, mama, ja, siostra starsza, teraz córka moja młodsza, tą schedę przejmuje, także wszyscy szyjemy z pokolenia na pokolenie, sami tworzymy, bo nie tylko projektuję na papierze, ale również potrafię zrobić konstrukcję i wszystko od A do Z uszyć.
Od czego zaczęła się twoja przygoda z nożycami, z igłą, a później to chyba zostało przekute na maszynę do szycia?
Nie wiem, czy słuchacze pamiętają, była jakaś taka stara maszyna skrzyniowa, lata 70. i ona robiła tak papach, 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 papach. Bo mamusia nożna, jeszcze nie miała silniczka wtedy. Papach, papach z babcią szyły. I ten dźwięk, pamiętam, jak on mi się podobał, ja przy nim spałam. Później te wspaniałe tkaniny z Peweksu, które klientki dla mamusi przynosiły do szycia, gdzie nie zapomnę, jak ze środka byłam u materiału dziurkę wycięłam, bo stwierdziłam, że to będzie fantastyczna spódniczka dla lalki Barbie.
Pamiętam jeszcze do tej pory, jak wcierę od mamusi dostałam, bo to była droga <laughs> tkanina powierzona, czyli klientki. A ja sobie taką dziurkę wycięłam ze środka, bo akurat tak materiał był złożony, więc mama od tamtej pory powiedziała, wszystko, co jest na podłodze, jest twoje. Więc ja zbierałam te najmniejsze skrawki, ścinki, a że moja koleżanka jedna i druga miały lalki Barbie, to zbierałyśmy się w przyczepie kampingowej i tam ręcznie szyłam i projektowałam dla największej celebrytki w Polsce i za granicą lalki Barbie. Później była jeszcze lalka Flow i doszedł Ken. To byli moi prawdziwi pierwsi klienci. Mając 14 lat już zaczęłam szyć za pieniądze, bo dla młodej dziewczyny to była bardzo ogromna wartość uszyć taką sukienkę i dostać za nią wynagrodzenie. W wieku 16 lat już szyłam naprawdę tak profesjonalnie przy boku mamy. Do tej pory pamiętam, jak uczyła mnie wstawiać rękawy i kazała 3 razy pluć fastrygę jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, ale dzięki temu doszłam do perfekcji. W tej chwili moja mama, kiedy schodzi, czasami pomaga, a mama jest mistrzem krawieckim, do mnie do pracowni i mówi, no, ja już tak szyć jak moja Jolka to nie potrafię. To jest dla mnie naprawdę ogromne wynagrodzenie. Usłyszeć od mamy takie słowa, gdzie to ona mnie uczyła tej pracy, tak? Tego szycia i projektowania, łączenia kolorów, łączenia tkanin. Ale również w projektowaniu nie jest ważny tylko fason. Wiesz, co jest równie ważne, Kasiu?
Przykro mi, ale nie wiem.
Co ważne jest w tworzeniu odzieży? Bo dla mnie najważniejsza jest rodzaj tkaniny. To, co nosimy na skórze. W tym roku zrobiłam kolekcję, która została stworzona tylko i wyłącznie z tkanin naturalnych. Nazywała się Radziuszka. Mało tego, my te tkaniny utkaliśmy na krostach. Za pomocą Marty, Bajko i Kariny dziewczyny utkały tkaninę, radziuszkę. Powstały przepiękne żakiety, płaszcze, kostiumy, które mają ogromne właściwości. Len noszony latem. Nawet sobie nie wyobrażajcie, jaki to jest komfort i wygoda poruszania. Mało tego, na tym lnie stworzyliśmy również obrazy. Elżbieta Maria Kowalczuk namalowała ręcznie chabry, maki na takim pięknym żakiecie lnianym, gdzie jeszcze jest obraz na ubraniu. Po zrobieniu kolekcji ludzie zobaczyli, mówią, a pani Jolu, piszą do mnie na różnych portalach społecznościowych, ja mam taki kilim, ja mam taki byłam po mojej babce. Ja mówię, proszę to przynieść do mnie. Odpowiednia konserwacja, czyszczenie takiej narzuty i naprawdę powstawały przepiękne żakiety, przepiękne płaszcze. Coś nietypowego, oryginalnego i naszego z Podlasia.
A jak patrzysz na to, co teraz dzieje się na ulicach, jak widzisz te młode dziewczyny ubrane niestety wszystkie na jedno kopyto, to co sobie myślisz?
Gdzieś coś zabrano tym dzieciom. Gdzieś coś umknęło, bo ja będąc nastolatką i nie miałyśmy takiego dostępu do odzieży, tak?
Nosiliśmy się bardzo fajnie, kolorowo. Przede wszystkim kobieco. Dla mnie spódniczki, pokazać nóżki, do kolanka odsłonić, dopasować, zaznaczyć talię, bo wtedy jeszcze ta talia piękna była. No to była ta kobiecość, ta subtelność. Teraz no troszeczkę się ta młodzież nasza pogubiła. Powiem ci, dużo pracuję nad swoją córką, a ona też lubi tą oversize'ową taką odzież. Zobacz, chodź, zmierz tą sukienkę. Mówię, mamo, no masz rację. Pokazać tej młodzieży, że możesz się troszeczkę inaczej ubrać. Aczkolwiek to jest inna epoka, inny styl. One mają swoje, muszą chyba swoje przeżyć. Kiedy przychodzą dziewczyny w tych takich szerokich bluzach oversize'owych, pokazują: Pani Jolu, ja zawsze marzę o takiej sukni. Ojejku, no mała, drobna, wspaniała kobietka. Ja mówię, cudownie, szyjemy, bez dwóch zdań, ja spełnię twoje marzenie. Jest to twoje marzenie mieć taką suknię? Tak. Zobacz, taki materiał, taki kolor, zobacz, jak ładnie podkreśla twoje oczy, kolor skóry, jaki masz piękny. I zobaczcie, tu wydobędziemy biust, zaznaczymy talię. Tu bym tylko zrobiła na przykład inną długość, żeby cię nie skracać, nie zabierać wzrostu. I te dziewczęta naprawdę stają się takimi małymi kobietkami i widać w nich tą kobiecość.
W duszy ciągle jesteśmy księżniczkami i tego nikt nam nie zabierze.
Mhm. Tak. I ta kobiecość taka piękna, no.
Także, drogie panie, jesteśmy kobietami, podkreślajmy to.
I zostańmy przy tym.
Naszym gościem była Jolanta Nierodzik, nasza regionalna projektantka. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu Radia Jard.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam, jeśli będę mogła w czymś pomóc, służę swoją radą i pomocą.
Bez krawata w Radiu Jard.